Moi drodzy, jestem 6 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To będzie seria prawdopodobnie, która będzie dosyć monotonna, więc nie wiem, czy będzie serią. Tego jeszcze nie wiem, to jest do przeanalizowania. Witam was w Divinity Dragon Commander. Od razu mówię na samym początku, jeśli ktoś zastanawia się, czy kupić grę Saturn Galeria Krakowska 10 zł, 9,99 dokładnie, ale to zobaczycie za chwilę. Okej, rozpoczniemy tryb jednoosobowy i tryb kampanii fabularnej. Mamy rodzaje smoków. Mamy rodzaje smoków. Mamy trzy smoki, każdy z nich ma inny rodzaj. Szczytu północy, siła. Na nim są znane face, lotnością umysłu, wrogowym. Okej, i mamy Zefira jeszcze. To jest smak, tak? Promień mocy, przewaga. Co to jest? Szaman. Z doskonałymi zwiadowcami. Mhm. Poruszałem się szybciej. Mhm. Zwiększa prędkość latania. Tu zobaczmy. Kwasowe tchnienie. To jest fajna sprawa. Fajna sprawa. Fajna sprawa. Okej, wybierzemy smoka górskiego. Nazwa bielak. Mogę wybrać kolor. A czerwony wydaje mi się z potęgą. Wybierzmy normalną kampanię i rozpocznijmy naszą rozgrywkę. Siemanko, hardcore.
Thousands of years ago, Sigurd I built incredible engines of war, and with them forged an empire. The emperor married and sired many children. He even had a love child with mysterious Aurora, an ancient dragon in a woman's guise. Once united, peace was declared in Rivellon, and bloodshed soon forgotten. But Sigurd's realm of peace was shattered when his own sons and daughters rose against him. War returned with a vengeance, and annihilation reached new heights. Desperate to safeguard Sigurd's legacy, the wizard Maxos sought the help of the one child that never betrayed his father, Sigurd and Aurora's son, the half-dragon prince. He would be the one to save the empire from ruin, and to aid him in his quest, Maxos delivered unto him the Imperial command ship known as the Raven. This is the story of Maxos and the Dragon.
Ho, ho, ho.
This is the story of the Dragon Commander.
Ja! To ja. Dzień dobry. <laughs> Ładny. Podoba mi się. Steampunk, dziwki.
Zamordowane synowie córki idą na noże. Tak popierają cesarza. Impy nie umarli. Dobrze. Rozumiem sobie tron. Dekady <coughs> nagle nie umarli go głoszą, że wojna to kara zesłana przez Bogu. Walka wspomagana straszliwymi maszynami, przerażone elfy, jaszczury, zachwycone impy. Ceny złota <laughs> skaczą w górę, krasnoludy. Wojna nie jest taka zła. Dobrze.
Welcome, noble dragon, to the Raven. This wonder of engineering.
Cud magii, dobrze.
This miracle.
Który ma serce żywego demona.
Between the knowledge I shall pry from this infernal creature's cryptic mind and the avalanche of tomes, manuscripts, and blueprints aboard awaiting study, our task is monumental, but we will not have to face it alone.
Dobrze. Dobrze, odzyskamy wszystko.
Two famed generals are here already, loyal to the legacy we are trying to save, and therefore loyal to you. I have furthermore enlisted the service of Grumio, an imp of devilish cunning that can fashion anything my research will uproot.
Dobrze.
Talk to these men, get your bearings, and begin your conquest.
Jetpack!
Good luck, dragon.
Dobrze. Super. Okej, przejdziesz do mapy strategicznej. Dobrze. Udaj się do Maxosa, Komnata Królestwa lub do Gruma, aby podać badania jednostkami, ulepszeniami. Okej. Pracownia inżynierów. Dobrze. Czy to jest szalony imp?
Greetings, sire, sprung from kings. I am Grumio, son of Gromeo, an imp of good and honest standing. Your technician. I hope you'll like my jetpack. It is my gift to you, to keep without recompense, for gladly shall I remain aboard
<laughs> To oko ma zajebiste.
and toy. She is special, this vessel, filled with wonders undiscovered. The wizard, he feels it'll be my pleasure.
<coughs> Okej. I ulepszenia płaci się punktami badań, im więcej krajów okupujesz. Dobrze. Mam 20 punktów badań w tym momencie, tak? Łowca, dobrze. Wieżyczka przeciwlotnicza. Dzięki impu zasięg grenadierów zwiększony. Dzięki ulepszeniu silników przemysłu poruszają z szybkością równą. Fajne. Chcę, to bym chciał bardzo. Tak, chcę to kupić. Co to jest? Super. Dobra, i mamy jeszcze jednostki, które możemy umożliwić budowę transportu swoich stocznią to jednostki lodowe przez morza. Łowca mi się podoba. A, tych jeszcze... A, za dużo wydałem punktów tutaj i weźmy tą wieżyczkę przeciwlotniczą, która może nam się przydać. Super. Mamy bar. Nie wiem, na czym dokładnie polega. A, to jest jeden z naszych tych senatorów magicznych.
There we have it, I suppose. The dragon son of a Monarch deposed. Rightful heir to the throne, even if he was born out of wedlock.
Brytyjczyk!
I am Lord Edmund Augustus III, Duke of Hawknest Hall. I'd add at your service, but I don't think we're quite there yet.
Pierdol się.
To be perfectly honest, I'd normally entertain the idea of lending my expertise to your cause as curtly as I'd consider attending a dwarven opera. But not unlike my fellow general, it is Maxos's backing of this enterprise that has me intrigued.
Nie lubię go.
You have doubts benefit, Dragon. When one dwells among the highest echelons of power, where ambition runs thicker than blood, distrust is your best friend, as is its brother, caution. In your case, though, the waters of misgiving run somewhat deeper. They call your kind Dragon Knights to lend an air of nobility to a lowly mixed breed. Not many make the distinction, even, but the crucial difference is impurity. Human ancestry taints your being, for humanity and weakness are two sides. A bastard twice are you, my lord. Bastard born and bastard bred.
Spierdzielaj!
Only that it was bound to happen, for when an emperor weakens, his empire weakens with him. Now
Pieprzony, kurwa, biurokrata. Czy nie umarła jest barmanką? Tak, nie umarła jest barmanką. Dobrze, zobaczmy w królewskiej komnacie, czy coś ciekawego się dowiemy.
Never hesitate to seek my counsel, Dragon Knight. Tirelessly I study and question. We too shall unite, Dragon. It shall be.
Okej, tylko skorzystałem ze wszystkich magicznych perków i to są perki do skilli, tak? Tak, to są perki do skilli tylko i wyłącznie dla mnie. Dobrze, rozumiem. Okej, czyli w takim razie chcemy iść na mostek w tym momencie. Jeszcze pogadajmy może z nim, bo to jest jeden z naszych generałów.
Let me tell your right of the back bastard that I hold you in very little regard.
Czy wszyscy mnie nie lubią?
Father may have been a great king once, but this last decade, a crown... He became a vainglorious fool, a sloth, and a coward. He tried to run, but he failed, and they slew him where he stood. I'd say all is lost, but Maxos is still, you are a dragon, I'll give you that, and of ancient blood, Henry of the House of Lanceford. More you needn't know. Edmund, he's called. A lizard of the House of Carcarus. In truth, I'd rather sleep with syphilis incarnate than have him aboard. Aye, and you have titles as well, but none of them king.
Dobrze, już, bo już mnie wszyscy mnie nie lubią, mnie wkurwiają. Przejdźmy na <clears throat> mapę bitewną.
Dobrze, spoko. To jestem ja <laughs> z moją genialną miniaturką. Rasa elfy, rasy geje. Świetnie, czyli jestem w krainach elfów, tu są nieumarli. Świetnie. Niebieskie jest moje, czerwone jest grodem cienia. Super. Dobra, i to jest teren neutralny, na którym są dwie jednostki łowców. Ja mam cztery jednostki szturmowców, czyli dosyć słabo. A to jest niebronione, tak? To jest niebronione, czyli... A nie mogę się tu dostać, nie wiem czemu. Nie wiem dokładnie, jak działa przykładanie mojej jednostek, albo wiem mniej więcej. Tu jest dwóch szturmowców, ja mam czterech szturmowców. No na łowców na razie chyba się nie będę rzucał. Uderzymy tutaj. Uderzmy tutaj właśnie tymi dwoma szturmowcami na początku. Dobrze, świetnie. To jest moja stolica. Czy mogę kupić jednostki? Tak, mogę kupić jednostki. Ale nie za bardzo mam jakiekolwiek złoto, żeby coś kupić, tak? Z tego co widzę. Mam tylko 3... Nie, mam 20 złota. Dobrze, mam 20 złota. Czyli stwórzmy dwóch łowców, jednego grenadiera i... Aha. Dobrze, jednego łowcę i na to miejsce tych szturmowców. Świetnie, akceptuj. Dobrze, te jednostki są w trakcie budowy. Zakończmy naszą turę. Super. To jest, widzę, budowanie jedynków, przesuwanie jednostek. Dobrze, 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 dobrze. Mhm. Okej, a czy tam mamy bitwę? Czy mogę zbudować w tym miejscu jakąś... Aha, frakcja zostanie pokonana. Okej. Tu mam bitwę i chciałbym zawalczyć tę bitwę, więc kliknijmy do boju. Dobrze. Smok będzie dowodzić. Czy mam jakieś karty? Blok smoczą aura zagłady, bitwa moc smoka, bitwa najemnik, liczba najemników, którzy walczą w swojej stronie w tej bitwie. Dobra, ale na razie chyba mi to niepotrzebne. Zobaczmy, czy uda mi się tak po prostu to wygrać. On ma, widzę, więcej szturmowców, bo wyprodukował dwóch. Dobra, no powinno się udać. Chyba się uda. Jak się nie uda, to przegram. Trudno. Chcę, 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 chcę. Wszystko tak, krwawa pijawka to są pasywki. Okej, rozpoczniemy bitwę. Okej, przejdźmy do stylu bitwy strategicznej i okej, gdzie jest nasz przeciwnik? Nasz przeciwnik jest tam i już na nas rusza, więc my strolujmy go i zbudujmy jedną wieżyczkę, która musi nas lekko pobronić.
Construction underway.
Wyślijmy tutaj, widzę, że on będzie do nas chciał jak najszybciej przyjść. Mam 15 rekrutów, tak? 15 rekrutów, jaki jest koszt wieżyczki? 12, więc zbudujmy to.
Czy jest tu coś, co mogę przejąć? Mamy tu jakieś shipyardy i tak dalej, i tak dalej, ale na razie trzeba spróbować wybronić ten teren.
We'll crush them one leg at a time.
Dobra. Nie mam formy smoka, ale mam przewagę wieżyczek. Czy ta wieżyczka nie zdąży się zbudować, ale druga ostrzeliwuje. Okej, udało się. Come on, come on, come on. Okej, udało się. Nasz przeciwnik zacznie teraz tworzyć więcej jednostek. My też potrzebujemy jednostki. Potrzebujemy ciężko zbrojne jednostki, ale nie mamy na tyle rekrutów.
Commander. Awaiting your decision, sire.
Więc mamy rekrutów.
The grave be getting destiny.
Dobra.
Construction underway, Commander. We'll crush them one leg at a time.
Szybko wyślijmy tutaj jednostki, żeby przejąć te dwa punkty. Bo widzę, że tutaj komputer zaczął przejmować następne punkty. Szybko moi szturmowcy. Income zyskujemy z tego co zrozumiałem. W sensie zwiększa liczbę rekrutów. Okej, wy przejmujecie, ale to jest zwykła...
Pay me in blood.
Teraz co? Okej.
Anything for the Empire. There is no reason to doubt your insight, sir.
Dobrze. Chcemy tutaj. Oh shit! Ty, on mnie może zgwałcić. Mi się nie podoba.
War factory complete.
Dobra, zbudujmy łowców.
Pay me in blood. The Emperor shows us the way.
Nie dam rady tego jeszcze zbudować. Ile to kosztuje 20 rekrutów?
Not enough recruits to morph, Commander. Let's get this done so
20 rekrutów do morfa. Dobra, mam.
Show me my prey.
Okej.
Hunter on the prowl.
Okej, mają coś, co strzela w powietrze. Shit? Nie, dobra, mniejsza. Trzeba wyeliminować te podstawowe gówna, które przyjmują, a później zajmiemy się czymś bardziej ambitnym. Tego na pewno ci nie dam, spierdalaj mi stąd. Jezus, świat się zaczął palić. Jeszcze nic mi nie grozi tak dużego. Dobra, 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 dobra. Nie ma, okej. Dobra. Okej, świetnie. Budujemy cytadelę.
Okej, mamy trzech łowców. Wyślimy ich do przodu. Na front. Gorzej, że to jest jedyna jednostka, którą mogę produkować w tym budynku.
Construction underway, Commander.
I zbudujmy dwie kuźnie.
Construction in progress. The Emperor shows us the way.
Okej. Zgwałćcie mi tą piechotę. Świetnie. Co to jest za wieża? Nie wiem, co to jest za wieża.
It'll be built in a jiffy.
Okej. Powinniśmy mieć teraz zwiększony income.
Patrolling citadel completed.
Dlaczego? A, bo to się jeszcze buduje.
Battle Forge completed.
Świetnie.
Battle Forge completed.
Świetnie, dwie kuźnie się zbudowały. Teraz tak. Łowcy muszą tu zostać. Tu musi polecieć druga turetka.
Construction underway, Commander.
Zgadza się. Plebsy.
Anti-ground turret completed.
Lekka jednostka wyjątkowo skuteczna przeciwko lekkim jednostkom. Dobra.
Your unit will roll out momentarily, Commander. Unit is being manufactured, Commander. Anti-ground turret completed. Unit is being manufactured, Commander. Pay me in blood. The Emperor's enemy is my enemy.
Okej.
Constructed to fight.
Ma, to było głupie. Misklik. Dobra.
I will stand until my last breath.
Przejmijmy mu to dziadostwo.
Pay me in blood.
A shit, patrzcie jaki skubaniec. Zaczął budować turetki.
We'll crush them one leg at a time. We had better be on the lookout for enemy grenadiers, Commander. The Emperor shows us the way.
I sfokusować turetkę, bo... O! Won mnie stąd, plebsy! Won mnie stąd! Nie pozwolę. Przegrzałem się.
God, Commander. Enemy is about to be destroyed.
Kurwa. Jeszcze chwila. Okej, poszło. Torsi cofnąć się. Gdzie jest moje plebsy? Moje plebsy są tutaj. Dobra, idźcie tędy, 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 tędy i tędy, żebyście mi się nie wjebali nigdzie w dziwne miejsce. Potrzebuję więcej hunterów, potrzebuję więcej jednostek.
Unit is being manufactured, Commander. Unit is being Manufactured, Commander. Your unit will roll out momentarily, Commander.
Okej, tyle starczy.
The grave be their destiny.
No ta kurwa.
Construction in progress.
A to jest przeciwlotnicze, dzięki Bogu.
Crush them one leg at a time. There is no reason to doubt your insight, sir.
Dobra.
The Emperor shows us the way.
In a straight line now.
Trooper ready to march. Ready to follow you, even into death. Anti-ground turret complete.
Wieżyczka jest gotowa, grenadierzy się zdziwią. <laughs> Wieżyczka strzela do budynku, świetnie.
Even into death.
Pasuje mi to.
The Emperor's enemy is my enemy. Construction underway, Commander. Trooper awaiting your instructions, Commander. Crush them one leg at a time.
Przechwycić to.
Trooper ready to march.
Ile was tu jeszcze jest?
Get us out of here, Commander!
Trooper awaiting your instructions, Commander. There is no reason to doubt your insight, sir. The Emperor's enemy is my enemy.
Dobra, to jest pelotka i na ziemna, dobra.
Anti-ground turret complete. Trooper awaiting your instructions, Commander.
Mam coś na budynki? Nie.
Float like a butterfly, sting like a bee, picking up their scent.
There is no reason to doubt your insight, sir.
Without a
You have selected a...
trace.
Nie.
On their trail. Found me, did you? Without a trace. On their trail.
Pay me in blood. The Emperor shows us the way.
Ale for all!
Jaki tłum hołoty, lul.
We crush them one leg at a time.
Okej.
Crush their bones.
Picking up their scent.
Zmóż to gówno. Dobra. Shit.
Found me, did you?
Okej, to chyba przegra, ale ci powinni wygrać wszystko.
Losing ground, sir. The grave be their destiny. The Emperor shows us the way. Death before failure.
I hunt for your glory. You're blowing my cover. You can't trap only the king. More to the breach.
Masa plebsu zawsze wygrywa.
Ha, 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 wygrałem. Czuję się taki szczęśliwy. Pierwsze zwycięstwo. Czyli spam. W sumie spam.
Great dragon, glorious warlord, once more you return from the battlefield red with the blood of slain adversaries. And let me tell you, four military masterminds are now on board, more than enough to start a campaign of conquest on a truly grand scale.
Nowi generałowie?
No doubt you're as anxious to meet them as they are to meet you. So why don't... Heavens, no. You have the military firmly on your side. But yes, you heard me correctly, Emperor. It is inevitable. People have heard of you yourself will of course represent all humans. But the dwarves, elves, lizards, imps, and undead.
Świetnie, czyli kolejna armia ludzi, która mnie nienawidzi. Zajebiście! Let's go to the throne room.
My Lord Dragon, allow me to present your team of generals. Edmund, you already know, but I now have the... We four have pledged we will stand by you in your conquest as a rightful heir to Revlon's throne. All hail the...
Hail!
Wygląda jak feministka.
Hail!
I ją już lubię.
Yes, well, hail.
Spierdalaj.
How's it hanging, Commander?
Hello.
I'm Scarlet, and you're a dragon, they tell me. Always wanted to ride one of those, though I bet you're a little harder to handle than a horse. All part of the fun, though, I reckon, so give me a shout when I can take you for a spin.
<laughs> Laska chce ujeżdżać smoka. Spoko, works for me. Te renderowane cycki wyglądają dobrze. <laughs> Drapieżna kotka z ciebie, co?
Treat me mean, I'll scratch your eyes out. Treat me well, and I'll purr like a kitten. Your choice, Commander.
Okej.
I would say it is a pleasure to make your acquaintance, Commander. But as it stands, I must approach you with a bit of reserve. True, to know we have a Dragon Knight for a leader is a great relief. For such a... But then again, you are the offspring, well, offspring, of a sorry line prone to decadence and corruption.
Męskim! Mówiłem, że feministka! Woohoo!
The very line, in fact, that is responsible for the downfall of the Empire because they call us females the fairer sex. But in truth, we are also more cunning, resilient, refined, and downright intelligent. Give an empire a queen, I say, and men are simple creatures, Commander.
It's going to take some getting used to, you know, to call you Commander. Verily, I was rather opposed to the notion, but Maxos in his infinite wisdom insisted we up the level of common courtesy towards you.
Plebiusz by wystarczył.
Commoner would have done. As much as it is in the eagle's nature to look down upon the world in hunt of lesser creatures, at the lone top do I reside, but I would have it no other way. Those who do not understand, all but everyone, calls me a loner, thinking the word to be a pejorative. But it is on the contrary glory. I am a solitude gnome.
Nie Jan Szczury, kurwa mać.
My nature makes me so. And when I do have contact with those I loathe, inevitably I talk down.
Yes, Commander?
Już nie bękart, co?
Seemed hardly proper to call you by that particular pet name on what was somewhat of an official occasion. But don't worry, I may still slip.
Dobrze, czyli to już wszyscy. Dobrze, mogę iść do mojego magicznego impa.
It's wondrous, my lord.
Impie!
Wondrous. The raven, she speaks to me in my dream. Indeed she does, my lord. A soft voice sings inside my head, but only when I'm in the land of eyes shut and mind at rest. There, well, my lord, when your good father and Maxos first started to conquer the world with their fancy machines, we imps were mesmerized. None of us cared. Steam-driven giants on land, on sea, even in air. Oh, the ecstasy! Such one. Now, before those blessed days arrived, people regarded us as eccentric gnomes taken to experimenting with. And truth be told, though, we've never quite given up our love for all things combustible. It'll be my pleasure.
Okej, lubię go. Dobra, wejdźmy na te zaawansowane rzeczy, które tu masz. Stocznia. Torpedą, jednostki pływające. Dobrze, wóz bojowy, umożliwia produkcję wozów bojowych. Potężne działa. Oraz budynki wroga, świetnie, sterowiec. Jezus, ile to jest opcji w ogóle. Strasznie rozwój mi się podoba, jest masakryczne, ale czas na cięcie.